Dobra, a więc tak, muszę się ganiać wokół stołu, nie dać się zabić, znaleźć pokój ducha i tyle. Okej, jesteśmy tu i tu jest chyba pokój ducha, bo słyszałem, jak czymś rzucił. Zgaszone światło. Odcisku na tym nie ma. Niedobrze. Ciężko, ciężko. Weźmy resztę dowodów, żeby się na pewno upewnić, co to może być. To i kamera może. To i kamera. Xianmi, dziękuję za 3 złote. No, będą, będą, ale może ogarnę jakieś dekoracje po świętach. Po prostu teraz wiesz, codziennie stream, nie ma kiedy, chociaż nie no. O tym mówię, o tym mówię. Jak ja dzisiaj przegram winstreaka, to się popłaczę, wyłączę streama i po prostu zamknę się w sobie, nie? Okej, kadzidło, światło, żeby mieć. Dobra, dobra, zamknij mordę, zamknij mordę, po prostu wygraj, wygraj te gry, wygraj te gry. To nie oni? Tak, to nie oni, to nie oni, bo był event. To nie oni, bo był event, więc oni odpada. Może Yurei potencjalnie, prędkość normalna, Revenant odpada, Deogen odpada, Raju odpada, chociaż nie wiem. Jinn, Wraith, Mimic, Taje odpada. Dobra, czy ten duch tu jest? Dobra, 5 stopni, 2, okej. Nie ma orbów. Nie ma Spirit Boxa. Duch nie zmienia pokoju. Może to jest Goryo albo Banshee, nie? I może Dotsy to będą właśnie. Czyli tak, weźmiemy to. Orbów nie ma, w porządku. No to nie mimik, to nie mimik. Chyba że temperatura już się zwiększa. Mamy orby i weźmiemy krucyfiks i może jeden lek w ogóle, albo nawet dwa. Weźmy, weźmy, no, weźmy dwa leki, bo chcemy znaleźć dowód. Dobrze, że o tym pomyślałem. Ja jestem tak zestresowany, że ja nie myślę trzeźwo. Wyłączył korki. Dżin wykreślony. Dajmy dotsy, powiedzmy, nie wiem, dajmy stąd, niech wychodzą stąd. Na pokój. To też nie Shade. Tak, bo Hunt w tym samym pokoju, co staliśmy. Gdzie jest krucyfiks? Dotknął drzwi, ultrafiolet. Ultrafiolet, którego nie sprawdzałem. Nie, nie rozwalaj światła. Kurwa, rozwalił tam światło. Rozwalił światło, dobra. To jest to, że jestem tak zestresowany tym, żeby nie przegrać, że to mnie pokonuje, nie? Ale sobie zrobiłem 9 godzin Phasmophobii, a nie minęła nawet godzina, już jestem tak posrany i tak zestresowany, że ja nie wiem, jak ja tu wysiedzę. Dobra, weźmy kadzidło, kadzidło nie, weźmy tak, sól, jeszcze jeden krucyfiks, dobra. Dwa redrumy i światło wywalone. Nie, nie pamiętam, że były dwa redrumy, może to być Mara, zobaczymy. Znajdźmy dowód najpierw, słuchajcie, najpierw znajdźmy ten nieszczęsny dowód. Tu też mamy krucyfiks. Czy duch zmienia pokój? Tak, okej. Okej, Goryo i Banshee odpada. Dobrze, bo nie będę musiał się pierdzielić z docami przez 10 minut, chociaż może to by było nawet łatwiejsze. Książka jeszcze nietknięta. Tu jest pokój ducha jak coś. Jest tu też krucyfiks.
Dobra, dobra, dobra. Jaki to może być jeszcze dowód? Ultrafiolet. Gdzie jest sól? Tutaj światło wywalone, nienawidzę tego, dobra. Sól, tu, tu i tu. Przeszedł? Dobra, zajebiście przeszedł. Powiedz, powiedz, że będzie. Nie ma. Nie ma. Gdzie tu jest druga część soli? Dobra, wywalone, nie ma. To nie jest ten dowód, to może być książka, jeszcze nie tknięta. Mogą być mroźne. Jeszcze się nie sprukowały czy coś. Spirit box wywalone. To? Orby. Są orby. Nie wytrzymam. Kurwa. No widzowie, no nie wytrzymam tego. No dlaczego? Dobra, dobra, nie jęcz, nie jęcz. Poczekajcie. Krucyfiks, Spirit box, zgaś światło. Są orby. To może być też inny dowód. Okej. Jak są orby, to może być inny dowód. Bo Mimik to jest duch, który ma dwa dowody jako jedyny.
Pozdro tam na
Orby i coś jeszcze. Wraith wykreślona, bo przeszła przez sól. Mimik, no nie powinien być, ale jednak nie wykreślony, bo ja nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego byliśmy w tamtym pokoju i sprawdzałem orby i tam nie było, a teraz nagle są? Nie mam pojęcia. Jak tam termometr? Nie ma mroźnych? Jakby były mroźne, to wygraliśmy grę. Koniec, to mamy mimika. 1 i 2, ale mroźnych nie ma. Nie ma ultrafioletu, nie ma spirit boxa, no to mimik chyba odpada. Dobra, ghost orb. Zostaje, o Boże, Hantu odpada, bo nie ma mroźnych. Raju byłby szybki przy tym.
3 złote 33 grosze. Wesołych świat Sigma.
Mara może być. Dobra, słuchajcie, sytuacja wygląda tak. Jeżeli duch tu przyjdzie, to ja nie mogę się z nim ganiać wokół tamtego blatu. Ja wybrałem tą mapę po to, żeby móc się ganiać z duchem wokół blatu. A on wywalił mi tam światła i ja nic nie widzę. Mining to nie może być. Obake nie może być, bo Obake ma ultrafiolet. Czyli zostaje Mara, onryo, Yokai i Raju. Ja ale nie wytrzymam, naprawdę nie mogę tego znieść. Jak ja mam znaleźć Marę? Jak ja mam znaleźć Marę? Ale wszyscy podejrzewamy Marę, bo tak, słuchajcie, były 3 redroomy. Generalnie Mara ma zwiększoną szansę na redroom, ale kiedyś miałem 3 redroomy, 2 wywalenia światła i nie było. I nie było Mary, wiecie, o co chodzi? Tak, kortyzol się we mnie wydziela. Przynajmniej macie radochę, nie? Przynajmniej ja siedzę w tej grze faktycznie zestresowany, a nie mam wyjebane. To chociaż o tyle dobrze. Dzisiaj całą energię poświęcam na granie w Phasmophobię i idę spać. Babcia Natana, pozdro babciu, taką sigiemkę wychowałam, a nie p***czkę. Dumna jestem, sigiemka dla ciebie, wnusiu. Sigma! Nieźle mnie zrizowałaś, babciu. Do zobaczenia w święta. Dobra, skupmy się. Jurej zamyka drzwi w całości. Musimy zobaczyć, jak zamyka te drzwi, ale wydaje się, że to jest Mara. Tylko jak mam sprawdzić Marę? Zostawię tutaj te rzeczy i wezmę 3 świeczki. To może być też onryo. Onryo, jeżeli cały czas będzie gasił świeczki, a w ogóle nie będzie huntował, to wiemy, że to jest on. Ale prawda jest taka, że jak Marę sprawdzić, nie wiem. Chyba muszę wszystkie inne duchy wykluczyć. Ja słabo mi jest, przysięgam. I teraz tak, mamy tu krucyfiks, mamy, okej, mamy krucyfiks. Czy duch dalej tu jest? Proszę, proszę.
Tak. Dalej tu jest, okej.
3 złote.
Świeczka, świeczka, jeszcze jedna świeczka. Za duży pokój, potrzebuję kolejnych dwóch. I jeżeli duch będzie gasił te świeczki i w ogóle nie huncił, ale zwróćcie uwagę na to, faktycznie światło jest zapalone, a duch jest bardzo, ale to bardzo nieaktywny. I faktycznie pasowałoby to do Mary. Tylko że problem jest taki, że ja nie wiem, ile mam psychiki. Mara to jest duch, który ogólnie nie huntuje z pomieszczeń z zapalonym światłem, ale jak mam niską psychikę, to już może. Mara to jest też duch, który w momencie, kiedy ja zapalę światło, to on mi je może od razu zgasić. O, mamy.
Jakie masz progi dźwięków na donatach?
Mam tylko na 100 zł, mam Paradise, ale na 1000 zł by się coś przydało ustalić. Patrzcie, ile eventów. Bardzo dużo eventów. Yurei. Yurei jest duchem, który robi... Patrzcie, oj to... Ej, totalnie to wygląda na Yureia. Dobra, teraz mam zagwozdkę, już mówię, już mówię, poczekajcie. To jest albo Yurei, albo Mara.
Skibidi Toilet, Skibidi Toilet.
Mara, dlatego że zrobiła 3 red roomy, raz wywaliła światło i na dodatek jest w ogóle nieaktywna w zapalonym świetle, a Yurei dlatego, że co chwilę nawala eventami.
Tylko dla ciebie.
Czemu wy piszecie, że rzucał? Co mnie to obchodzi, że on czymś rzucił? Mam to w dupie. Yurei to nie może być poltergeist, a poza tym to nie był hunt. Yurei zamyka drzwi, ani razu tego nie zrobił, a Mara to jest jego umiejętność. A Mara gasi światło po tym, jak je zapalisz, ale też ani razu tego nie zrobiła i to jest jej umiejętność. Teraz mamy totalnie ślepy strzał. Z dupy nie mam pojęcia, czy to Yurei, czy Mara, nie mam pojęcia, nie? Bardziej bym dał na... No właśnie, nie wiem, Yurei, nie mam pojęcia. 50 na 50, nie? Drugie kadzidło weź, dobrze mówisz, dobrze, wezmę drugie, no. Spróbujmy, żeby jakiś duch umiejętność. Kupson, dziękuję za 10 miesięcy, to w chuj miesięcy, bracie, bardzo mi miło, Kupson. Spam w światło może ci od razu wyłączy. Właśnie, spróbujemy umiejętność zmusić.
3 złote.
Wszystkie świeczki pogaszone. Nie zapominajmy, że to może być śmieć onryo, który wszystkie duchy udaje. Ja się nie zdziwię, jak ten śmieć udaje Marę i Yureia, nie? 2 stopnie. 1 stopień. Okej, duch dalej tu jest. Jeżeli jesteś Marą, to zgaś mi światło. Powinna, powinna.
Jeremy Poli.
Dobra, słuchajcie, świeczki... Uwaga, uwaga, powiem to, uwaga, powiem to. Najdziwniejsza runda w życiu. Tak, dobrze słyszeliście. Z jednej strony Yurei, z drugiej strony Mara, z trzeciej strony ani ten...
Fox Crash. 3 złote. Mara ma około 10 sekund cooldownu na tej swojej umiejętności, więc spamowanie jednego włącznika nic nie da, musisz odczekać lub inny włącznik kliknąć. 10 złotych. Zrob na level.
Okej, on mnie tu nie widzi. Okej, duch zrobił hunta z innego pokoju. Dobra, spamowanie włącznika nic nie da, mówisz. Dziękuję ci za donate. Mam podgłośnić mikrofon? Nie, jest git. Spamowanie włącznika nic nie da, ale no 10 sekund cooldownu, no ale no niech chociaż raz zrobi tą umiejętność, nie? Dobra, jaka jest sytuacja? Sytuacja jest taka, Mara chyba, bo shuntowała z ciemności. Okej, ma to sens. Okej, ma to sens, faktycznie. Zobacz Yokaja. Yokaja też by się przydało sprawdzić. Czy wy rozumiecie absurd sytuacji?
Trzy eventy tak jak robi Mara, nawala eventami jak Yurei, ucieka od świeczek jak onryo. No co jest? No co jest? A może to faktycznie jest mimik? Ale jeżeli to jest mimik, to z jakim dowodem? Bo mimik działa tak, że ma orby i albo Spirit Boxa, albo ultrafiolet, albo mroźne temperatury. Ale nie ma nic z tych rzeczy. Masz już na tyle niską psychę, że Mara mogłaby schuntować w spokoju oświetlonego. No nie wiem, wziąłem dwa leki. Wziąłem dwa leki, więc nie wiem, czy mam taką niską. A stoję w świetle i przy świeczkach, stary. Powiem szczerze, mam taki smutek, czuję w głębi serca, bo tyle, bo... Zaraz powiem dlaczego. Raju odpada. A sprawdźmy Yokaja, sprawdźmy Yokaja. Dziwne, nie przyszedł, ale może dlatego, że za krótko to robiłem. Słuchajcie, ja mam taki smutek związany z tym, że ja autentycznie uważam, że Phasmophobia, to co się dzieje na tej streamach, to jest czasami totalna abstrakcja. Ja wiem, ile razy onryo udawał inne duchy, jaki to jest śmieć. To jest niesamowite, że on, jeżeli to jest onryo, jeżeli jakimś cudem to jest onryo, on udaje Yureia, Marę, były dziesiątki rund, gdzie on udawał inne duchy i dosłownie wczoraj na streamie ja mówiłem, on mnie już niczym nie pokona, nieważne czego nie będzie próbował.
Jeszcze filmy zloty.
I to autentycznie wygląda tak, jakby on dalej próbował nowych strategii, żeby w końcu ze mną wygrać. Ja nie mogę w to uwierzyć, ja bym chciał to wszystko zrobić taki jeden fabularny TikTok z tego i to wrzucić, ale nie jestem w stanie, bo tego jest za dużo i mam taki ból dupy, taką przykrość czuję, że niektóre rzeczy są tylko na streamach, a nie jestem fizycznie w stanie po prostu przedstawić, zrobić jakiś takiego filmu z Phasmophobii z tego wszystkiego, bo to jest niesamowite, co ten duch czasami robi, nie? Jak coś, to nie Spirit, nie musisz dziękować. Dzięki, Stasiek, mega mi miło. Musiałem podziękować, bo bym sobie nie wybaczył. Okej, a ej, a jak się okaże nagle, że to jest Yurei? Jak się okaże nagle, że to jest Yurei, Yokai, bo on nie reaguje.
Złote. Wbijasz dzisiaj 60 60.
Cisowianka, no, Cisowianka 60. No, fajnie by było, nie? Fajnie by było. Jak się okaże, że to jest Yokai, który udawał Marę i Yureia, to ja po prostu mam sieczkę z mózgu. Ja mam sieczkę z mózgu. Ten stream trwa już godzinę, ja wygrałem dwie rundy. No ale takie są. Skąd ten duch przychodzi? Stąd? Serio? 14. Nie, znowu zmienił. Gdyby to była Mara, zgasiłaby mi to światło.
Dżer bez zakoli. 3 złote. Jestem twoim koszmarem bez zakoli Pepeje.
Pozdro. Dzięki za 3 złote. No kurwa, chyba żart. Dobra, ja nie wiem, co powiedzieć. Ja nie wiem, co powiedzieć.
Ja wiem, że tu jest 3000 osób, które może widzą jakiegoś zjeba, który widzi jakąś sytuację w grze i kurwa jest w szoku. Może wy nie rozumiecie tego, może wy nie rozumiecie, myślicie, że jestem pojebany, że czym ja się tak szokuję, no wyszło, że jest jeden duch. Nigdy w życiu nie grałem w Phasmophobię i nie wiedziałem czegoś takiego. To jest niemożliwe, kurwa, że najgłupszy duch w grze, yokai, najgłupszy duch w grze udawał Marę. Wywalone światła, 3 red roomy, udawał Yureja. Dosłownie eventy z odstępem sekundy. My kiedyś mieliśmy taką rundę. Weszliśmy do domu, dostaliśmy jeden event, centralnie potem drugi event, centralnie trzeci event, centralnie czwarty event, centralnie piąty event, dosłownie i to był Yurei. I zrobił hunta, ja uznałem, że to demon, a okazało się, że to był Yurei, który co chwilę napiera eventami. I teraz było to samo. Taki głupi, że nie wie, kim jest i udaje każdego. Przysięgam, że ja nie wiem, czym mnie jeszcze ta phasmophobia zaskoczy w życiu. Nie mam pojęcia, czym mnie ta phasmophobia jeszcze zaskoczy. No to jest niemożliwe. Ten duch zachowywał się jak Mara i Yurei i onryo, a jest kurwa yokajem. A co jeśli Mimik? No właśnie, słuchajcie, Mimik udaje ducha tylko przez minutę, dwie, coś takiego. Jeżeli teraz będziemy mieli kolejnego hunta i ten duch zachowa się tak samo, to to nie może być Mimik. A poza tym nie zapominajmy, że nie mamy ani jednego innego dowodu. No ale nie wiem, byłem w pokoju ducha, sprawdzałem orby i też na początku nie było. Też na początku nie było orbów, nie? To może nie wiem, kurwa, Spirit Box albo Ultrafiolet jakimś cudem jednak jest. I się okaże, że to jest faktycznie mimik. No i teraz on robi mi event i zaraz tu mi zrobi hunta na ryj, no. Nie wiem, jestem przeszczęśliwy, że jest taka runda, bo dla mnie to jest ciekawe, to jest mega ciekawe, że całe to moje doświadczenie w Phasmophobii i tak pozwala mi na to, żeby się zaskoczyć jeszcze nie raz. Ale jednocześnie no jestem zmielony, zmielony. Odpalam streama, żeby nabić winstreak i dostaję takie absurdalne gówno. Zobaczmy, zobaczmy. Okej, okej. Słuchajcie, to jest yokai. Ja nie mogę w to uwierzyć, ale tak, to jest yokai. Minęły już 2 minuty, minęły... Czy on tu zapalił światło przypadkiem? Ej, on tu zapalił światło? Ale o, sprawdzamy jeszcze raz. No k***a, to jest yokai, poszedł do góry, nie? No dobra, nie ma ryzyka. Nie ma ryzyka, że pojadę do wana. Nie ma ryzyka, że pojadę do wana i okaże się, że to nie jest yokai. Jeżeli teraz przegram winstreak, to ta gra nie ma k***a sensu. Po prostu, ta gra nie ma sensu. No bo to nie może być mimik. Fizycznie nie może to być mimik. Niesamowite.
Ja nie wiem, ja teraz przy każdej rundzie, nawet jak mam 100-procentową pewność, to ja się boję, że to jest inny duch. No ale mamy 100%. Nie! I obiecałem sobie. Obiecałem sobie jedną rzecz. Nie będę, mimo tego, że mamy wysoki winstreak, nie będę grał jak c***a i jak będę wiedział, że jakiś duch jest jakimś duchem, to nie będę na siłę szukał wątpliwości.
3 złote.
Mamy 100-procentową pewność, że to jest yokai. I już dopisuję winstreak. 36! O, tak! No pięknie jak sobie kręci TikToka pod ulubioną piosenkę. Ona buzię ma piękną i chce być ze mną, chyba się w niej zabujałem. Boże, jak dobrze kręcisz mnie swym ciałem. Lubię, kiedy jest blisko, na sobie czuję dotyk jej rąk. Kiedy jestem z nią, wszystko tika lampą.